Ludzie, którzy chcieliby łączyć swoją przyszłość z pracą ze zwierzętami, mają tak naprawdę trzy drogi. Weterynarię, zootechnikę albo behawiorystykę zwierząt. I o tej ostatniej chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Cześć, nazywam się Agata Szewczyk i jestem studentką trzeciego roku behawiorystyki zwierząt Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Behawiorystyka, behawiorystykę można studiować zarówno dziennie, jak i zaocznie. Są to studia dwustopniowe, to znaczy, że pierwsze trzy i pół roku um, kończy się uzyskaniem tytułu inżyniera po napisaniu pracy inżynierskiej, a następnie można studiować dalej przez półtorej roku um, i zakończyć swoją edukację tytułem magistra inżyniera. Tak, w procesie rekrutacji ważne są wszystkie przedmioty przyrodnicze i matematyczne i jest tutaj jeden na poziomie rozszerzonym i plus język angielski na poziomie podstawowym. Mój rok zaczynało około stu trzydziestu osób. Teraz oczywiście jest ich troszkę mniej. Z tego co wiem, to każdy kolejny rok niższy ode mnie przyjmował coraz więcej studentów i teraz pierwsze roczniki mają ich coś około dwustu. Także jest to kierunek bardzo liczny, jedyny w Polsce tak naprawdę i cieszący się dużą popularnością. Tak. Trzeba sobie uświadomić, że behawiorystyka to nie jest zoopsychologia. I jest to bardzo ważne rozróżnienie i chciałabym porozmawiać... Tak, tutaj, dziękuję. I chciałabym wam na ten temat opowiedzieć na podstawie um, czterech bloków. I są to bloki, do których można zaliczyć każdy przedmiot. Każdy przedmiot realizuje się w co najmniej jednym bloku. Plus jest oczywiście blok humanistyczno-społeczny, który poszerza nasze kompetencje w dziedzinach pozaprzyrodniczych. I tutaj jest zwykle jeden przedmiot na semestr właśnie w tym bloku humanistyczno-społecznym. I teraz dlaczego jest to tak istotne? Ponieważ behawiorystyka nie skupia się jedynie na zachowaniu zwierząt, ale również na umieszczeniu tych zwierząt w środowisku i zrozumieniu wszystkich aspektów, które, zwiąż- które wiążą się z właśnie zwierzętami, środowiskiem i ludźmi. Tak, czym zajmują się określone bloki? Blok biologiczny jest to głównie systematyka i nauka o bioróżnorodności. To znaczy, że jesteście w stanie przypisać praktycznie każde zwierzę do określonej gromady. Rozumiecie, w jaki sposób gatunki łączą się ze sobą, współpracują ze sobą.
Ich, znacie ich rolę w ekosystemie, ale także skupiamy się na genetyce, czyli w jaki sposób geny wpływają na zachowanie i w jaki sposób czy niektóre zachowania są dziedziczone. Drugi blok weterynaryjny to jest głównie budowa i funkcjonowanie organizmu, czyli przedmioty takie jak anatomia, fizjologia, a także praca z próbkami biologicznymi i wyniki badań. Duży nacisk jest tutaj kładziony również na rozród zwierząt, na działanie hormonów. Tak, blok zootechniczny skupia się na kształtowaniu środowiska, czyli w jaki sposób poprzez środowisko wpływamy nie tylko na zachowanie, ale także na ogólnie rozumiany dobrostan zwierząt, czyli na ich dobre samopoczucie. Uczymy się również o tym, w jaki sposób można poprawić użytkowość zwierząt i o zasadach B H P, które może brzmią um, mało istotnie, ale naprawdę bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, w jaki sposób obcować z tym zwierzęciem, podejść do niego, żebyśmy my byli bezpieczni i te zwierzę było bezpieczne. No i ostatni blok behawiorystyczny, behawioralny tutaj nazwany, um, który na pewno jest najbardziej pożądany wśród studentów. Um, I tak, zajmujemy się nauką o mechanizmach zachowania, to znaczy, co je powoduje, w jaki sposób możemy je zmieniać, w jaki sposób możemy zachowanie wyciszać bądź wzmacniać. I to wszystko znajduje swoje odzwierciedlenie w diagnostyce i terapii, i terapiach oraz w doradztwie zwierząt. I nie chodzi tu tylko o doradztwo w takim sensie, że mamy zwierzę towarzyszące i chcemy mu pomóc, ale także wśród doradztwa przy różnych gatunkach zwierząt, nie tylko dziko żyjących, nie tylko dla pojedynczych ludzi, ale także dla całych instytucji. Tutaj macie na slajdzie przedstawione niektóre z przedmiotów, które są realizowane w tych blokach. Chciałabym też powiedzieć, że poziom merytoryczny jest bardzo różny. Naprawdę są przedmioty, które poszerzają światopogląd, pozwalają zdobywać wiedzę i są bardzo satysfakcjonujące, ale są niestety też takie, które są dosyć rozczarowujące. I tutaj też warto zdać sobie sprawę, że behawiorystyka przez to, że jest kierunkiem nowym, to zarówno my, jak i wykładowcy, i władze uczelni ciągle się uczymy, ciągle staramy się dopracować plan studiów. To znaczy ja jestem trzecim albo czwartym rocznikiem, który w ogóle zaczyna behawiorystykę i wiem, że z każdym rokiem jest coraz lepiej, ponieważ władze słuchają tego, co mamy do powiedzenia, naszych uwag i ma to znaczenie nie tylko na takim właśnie poziomie pomiędzy, powiedzmy, uczniami a radą wydziału, czy nawet dziekanem, ale także wykładowcy na zajęciach są bardzo, bardzo otwarci, jeśli chodzi o jakąkolwiek współpracę, uwagi czy pomoc studentom. To nigdy nie spotkacie się z zamkniętymi drzwiami, naprawdę jest, da się wszystko dogadać. Jeśli ktoś chce poszerzać swoją wiedzę, to nie ma problemu. I tak, na studiach zajmujemy się czterema grupami zwierząt. Zwierzętami gospodarskimi, towarzyszącymi, wolno żyjącymi i egzotycznymi. I tutaj przez wolno żyjące rozumiemy zwierzęta dzikie, mówiąc tak ogólnie, zamieszkujące Polskę i Europę. No a zwierzęta egzotyczne to jest um, wszystkie zwierzęta pozaeuropejskie. I też niestety nie, wszy-, nie każda grupa, nie każdej grupie jest poświęcone tyle samo uwagi. Na pewno najwięcej dowiecie się o zwierzętach gospodarskich, e, zwłaszcza patrząc na historię uniwersytetu, e, a najmniej o zwierzętach egzotycznych niestety. E, z tym, że to też dużo zależy od e, waszego wkładu własnego, na ile będziecie zainteresowani daną grupą zwierząt i na ile będziecie chcieli jakby rozszerzać swoją wiedzę na dany temat. I tak, studia są realizowane w ramach wykładów lub wykładów i ćwiczeń. I może zaczniemy od ćwiczeń laboratoryjnych. To są te, na których bezpośrednio mamy kontakt ze zwierzętami albo z próbkami biologicznymi i są one najbardziej, najchętniej, studenci najchętniej uczestniczą w nich, ponieważ można skonfrontować się z prawdziwym problemem, takim, który stoi przed nami tu i teraz. No niestety jest ich dosyć mało. Na... One się zaczynają mniej więcej koło drugiego roku, gdyż pierwszy rok to jest jednak potężna dawka wiedzy teoretycznej głównie. I tutaj na zdjęciach widzicie na przykład mnie <laughs> tak, na laboratoriach z chemii czy ćwiczeniach z ornitologii. Na, tak, te zdjęcie z koniem było zrobione podczas przedmiotu naturalne metody treningu koni, gdyż nasza, nasz uniwersytet posiada stadninę, a także hodowlę owiec i kóz, więc też jeśli ktoś byłby zainteresowany pracą z tego typu zwierzętami, to nie ma problemu. Można zawsze jakby zaciągnąć się do odpowiedniego koła. I tak, ćwiczenia audytoryjne to jest, to są ćwiczenia w formie wykładów w mniejszym gronie. I tu też bardzo dużo zależy od waszego wkładu własnego, ponieważ um, ja zachęcam bardzo do brania aktywnego udziału w tego typu ćwiczeniach.
I to nie tylko do zadawania pytań, na które możecie zdobyć informacje, jakby odpowiedzi z informacjami z pierwszej ręki, ale także na dzielenie się własnymi spostrzeżeniami, na rozpoczynanie dyskusji, ponieważ ma, ma to bardzo duże znaczenie, zwłaszcza w tych przedmiotach, które są prowadzone według was trochę gorzej bądź są mniej interesujące. Warto wtedy zaczynać dyskusję, udzielać się, żeby wyciągnąć z tych przedmiotów jak najwięcej, żeby może skierować ćwiczenia na tor, który bardziej wam odpowiada. Czyli jednym słowem nie warto zostaw- nie warto przechodzić przez behawiorystykę będąc biernym. Zwłaszcza później, kiedy zaczynamy zagłębiać się w te przedmioty głównie z bloku behawioralnego, to dzielenie się własną opinią, przedstawianie własnych przypadków, jakieś zadawanie pytań bardzo, bardzo dużo daje. I tak, jedną z formów, jedną z form uczestnictwa w ćwiczeniach audytoryjnych są również prezentacje. I tutaj albo zajmujecie się zagadnieniami teoretycznymi lub właśnie przeprowadzamy jakieś analizy przypadku. Czyli bierzemy zwierzęta, które mamy w swoim otoczeniu i analizujemy, rozkładamy ich zachowanie na czynniki pierwsze, czyli co, je, co dane zachowanie powoduje, w jaki sposób można je zmienić. Co warto robić dodatkowo na kierunku behawiorystyka? Chciałabym tutaj omówić praktyki zawodowe, które są co prawda obowiązkowe i są one po drugim roku, trwają sześć tygodni. Jest to dosyć długi okres i warto do tych praktyk podejść poważnie. To znaczy poszukać sobie miejsca, bo jeszcze wspomnę, że praktyki mogą się odbywać w praktycznie każdej instytucji, która zajmuje się utrzymaniem zwierząt. Więc pole do manewru jest naprawdę szerokie i może to być zarówno jakaś klinika weterynaryjna przez hodowle wielkoformatowe, małoformatowe, azyle dla zwierząt, ogrody zoologiczne. I do takiej praktyki warto podejść poważnie, ponieważ za sześć tygodni to jest okres, w którym naprawdę można zdobyć potężną dawkę wiedzy praktycznej na dany temat, który nas interesuje. Dlatego kiedy, no i dob- dobrze też jest właśnie wykorzystać ten czas i nie, nie migać się, tylko skupić się na poszukiwaniu takiego miejsca, które zapewni wam możliwości rozwoju. I tutaj jeszcze drugo, drugim torem, który pozwoli poszerzać wiedzę, są koła naukowe i jest ich na naszym uniwersytecie naprawdę, naprawdę sporo. I o czym warto wiedzieć, zanim dołączy się do takiego koła?
Bardzo mile widziany jest własny pomysł na to, co chcemy w danym kole robić, ponieważ wykładowcy są otwarci, ale jedno, jednak praca taka dodatkowa musi wychodzić głównie od nas. Czyli my mamy jakiś pomysł, chcemy coś sprawdzić, chcemy się zaangażować w hodowlę, opiekę nad jakimiś zwierzętami i musimy wyjść z takim pomysłem i wtedy praktycznie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy go realizowali. Jest to też bardzo fajna sprawa, jeśli ktoś chciałby pisać swoją pracę inżynierską czy magisterską na podstawie własnych eksperymentów, ponieważ takie koła naukowe to jest najlepszy sposób, żeby coś takiego zacząć stosunkowo małym kosztem i przy, pod opieką nauczyciela akademickiego, więc wiecie, czy robicie wszystko dobrze, czy wam się to na coś przyda. Ja właśnie swoją pracę piszę na podstawie swojej działalności półtorarocznej w kole w sekcji akwarystycznej. Dlatego tym bardziej zachęcam, bo można podziałać i zrobić naprawdę fajne rzeczy. I tak, jeszcze chciałabym wam zostawić z taką ostatnią myślą, mianowicie samodzielne poszerzanie wiedzy. Ponieważ wiadomo, każdy ma w stosunku do studiów własne, własne pomysły i jakąś wizję, jak one mają wyglądać, ale nie możemy, nie możemy skupić się tylko na tym, co jest nam przekazywane przez uczelnię. Ponieważ jeśli nie będzie tego wkładu własnego, czyli zaangażowania, takiej chęci zdobywania wiedzy, staranności, sumienności, no to studia nas rozczarują, ponieważ behawiorystyka jest dziedziną, która rozwija się bardzo prężnie i naprawdę... Mhm, okej, tak, więc behawiorystyka rozwija się bardzo prężnie i nie zawsze wiedzy, wiedza przekazywana na zajęciach jest nam wystarczająca. Dlatego warto inwestować też w siebie i wykorzystywać studia jako taki drogowskaz na własnej drodze. Dziękuję.